Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale Śladami Czterech Łap. Dzisiaj przychodzimy do Was z sylwestrowym mini vlogiem. Sylwestra spędziłam w domu, głównie czytając książkę, którą tutaj właśnie widzicie. E, też wspierałam troszkę psiaki, bo naprawdę stresowały się fajerwerkami. W salonie zorganizowałam mini imprezkę. Tutaj możecie zobaczyć, jakie przygotowałam dekoracje i przekąski. Tutaj możecie zobaczyć taką fajną dekorację, którą kiedyś dostałam. I ogólnie rok dwa tysiące dwudziesty czwarty przywitałam z niebieskim kolorem, jak możecie zauważyć. My nigdy nie strzelamy fajerwerek. Widzę to na własnych zwierzakach po prostu, że to nie jest dla nich korzystne. Niepełnosprawne osoby, e, lub małe dzieci po prostu też mogą to strasznie przeżywać. No i to nie jest po prostu warte tej chwilowej zabawy. No jeszcze jakby puszczali te fajerwerki przez pięć minut Sylwestra, a nie tydzień wcześniej, tydzień później i cały czas po prostu sieją strach. Franio i Kruszynka dla odwrócenia uwagi dostali pędy leszczyny w pasternaku. Pieski piły dużo wody, a z jedzonka dałam im po kawałku burgera, żeby sobie coś też wszamały.
Z okazji Nowego Roku chciałabym Wam życzyć dużo szczęścia, radości, ambicji, motywacji, zdrowia też dla Was, jak i dla Waszych zwierzaków, dużo obfitości w Waszym życiu, żebyście doceniali wszystkie chwile. No i oczywiście bardzo Wam dziękuję za to, że oglądaliście mnie przez ten rok, że wspieraliście kanał. No i oczywiście zachęcam Was do zostania z nami i, i oglądania następnych filmów. Do zobaczenia!